Witajcie. Wakacje już się kończą, pogoda też nam się trochę popsuła i kończymy też kolejną świetną serię kazań w naszym kościele, czyli wakacyjne spotkania z Jezusem. I przypadł mi zaszczyt, żeby powiedzieć o właśnie ostatnim takim spotkaniu, o spotkaniu człowieka, który w momencie, kiedy poznał Jezusa, zmienił całkowicie swoje życie. I widzę tak, może niektórzy z was dziwnie patrzą na to, jak jestem ubrany.
Oj tak.
Nie. Coś z moją bluzą? Nie, chyba bluza jest okej, wydaje mi się, spodnie też. Ale co, buty wam się nie podobają, co?
Piękne!
No, buty są bardzo, bardzo wygodne, powiem wam, aż jestem zdziwiony. Ale żeby zrozumieć, dlaczego wyszedłem w tych butach, muszę wam opowiedzieć historię, która wydarzyła się 30 lat temu w Australii. W Australii co roku jest organizowany ultramaraton na trasie z Sydney do Melbourne. Zwykły maraton ma 42 km długości i dla wielu osób to jest taki wyczyn życia, przebiec maraton. Tamten maraton, ten ultramaraton ma 875 km, czyli jest wielokrotnie dłuższy niż zwykły maraton. Ludzie, którzy biorą udział w tym maratonie, są to zawodowcy. Oni całe życie trenują do tego, aby przebiec ten ultramaraton. Tam nie ma miejsca dla takich osób, które biegają tylko na WF-ie. Wszyscy, którzy biegają, podporządkowują całe swoje życie pod to. Mają odpowiednich sponsorów. Ci sponsorzy płacą im za to, żeby oni myśleli tylko o bieganiu. Oni mają odpowiednią dietę, tak, żeby odpowiednio ich organizm funkcjonował. Codziennie ćwiczą i są też odpowiednio wyposażeni, tak, mają ubranie z najwyższej półki, najwyższej klasy, z najlepszych sklepów.
I w 1983 roku stało się coś bardzo, bardzo dziwnego. Wśród tych wszystkich ludzi na starcie pojawił się ktoś, kto zupełnie tam nie pasował. Człowiek, który wydawałoby się robi coś śmiesznego, żartuje z nich wszystkich. Na trasie, na starcie pojawił się Cliff Young. I nazwisko może wskazywać na to, że był młody, ale on wcale taki młody nie był. Miał 61 lat. Średnia wieku innych biegaczy, wszystkich innych była poniżej 29 roku, także masz szansę przebiec ultramaraton.
Mam szansę.
Nie ryzykuj, Adam, <laughs> walcz o swoje marzenia. Tak, ja myślę, nie mam szans chwilowo przynajmniej przebiec tego ultramaratonu, ale z Adamem poćwiczę. No, ale no, czyli był dużo, dużo starszy, tak, miał 61 lat. Wszyscy tak na niego spojrzeli. No i wiecie, wydawało się, że robi sobie jaja, jakiś pasterz przyszedł z okolicznych pól zażartować sobie albo się wypromować. No i ci biegacze stwierdzili, no to porozmawiamy z tym facetem. Dzień dobry, jak się nazywasz? No, Cliff Young się nazywam. Ty chcesz tutaj biec serio w tym biegu? Tak, tak. Kiedyś tam biegałem po polach i myślę, że dam sobie radę. Jak wszyscy na niego spojrzeli, podrapali się trochę w głowę i stwierdzili, świr. Kurczę, no, ten człowiek ześwirował, jest stary. Może przemówimy mu jakoś do rozsądku. I zaczęli z nim rozmowę. Słuchaj, Cliff, ile ty masz lat? No 61 lat mam. No widzisz, masz 61. My wszyscy tu jesteśmy młodsi od ciebie. Biegałeś kiedyś? No mówię, biegałem po polach. No właśnie, biegałeś po polach, a my tutaj całe życie trenujemy. Masz jakiegoś sponsora? Sponsora? Ale kto to sponsor? No osoba, która ci płaci za bieganie, żebyś ćwiczył. No nie, nie mam sponsora. I zaczęli mu tłumaczyć. Jeśli nie biegałeś, jeśli nie jesteś do tego przygotowany, to na tej trasie może ci się stać krzywda. Możesz złapać kontuzję, której nigdy w życiu już nie wyleczysz. A nawet gorzej, możesz gdzieś, to jest 875 kilometrów, możesz gdzieś paść po drodze, dostać zawału, nikt ciebie nie znajdzie i umrzesz. On mówi, okej, chłopaki, biegnę z wami. No i ustawiałem się na starcie. I co było najdziwniejsze u tego Cliffa? Co było najdziwniejsze? Co musi mieć każdy biegacz? Tak, każdy biegacz musi mieć buty. Wiecie, dla biegaczy ważne jest to, żeby buty były takie już rozchodzone trochę, wygodne i sportowe, nie? A Cliff Young, tak jak ja, nie miał odpowiedniego obuwia na swoich stopach. Wystąpił w takich właśnie kaloszach. Wystąpił ubrany w koszulę, w długie spodnie i w kalosze. Ja sobie nie potrafię wyobrazić tego, jaką męczarnią musiałoby być przebiegnięcie tych 800 kilometrów w kaloszach. One są luźne, noga się w nich obciera, nie oddycha, tak? Są całe z gumy zrobione, nie przepuszczają powietrza. To musiałaby być męczarnia i katorga. Ale Cliff Young wystartował. I ci wszyscy ludzie pobiegli do przodu. Ten bieg w ogóle trwa około 5 dni. Zawodowi biegacze przebiegają go w 5 dni, 5 dni z kawałkiem. I pierwszego dnia wszyscy wystartowali. Cliff Young, czyli ten dziadek, który wystartował z młodymi, został bardzo, bardzo daleko z tyłu.
Ten starszy pan w sile wieku, ten pan w sile wieku został za wszystkimi z tyłu i wszyscy go odstawili naprawdę o wiele, wiele odległości. I w ogóle jego bieg, jak ludzie patrzyli na to, jak on biegnie, to on tak biegł, jakby się miał zaraz przewrócić, tak noga za nogą, jakoś tak włóczył tymi nogami i wydawało się, że kilometra nie przebiegnie. Ale on biegł dalej. Pierwszy dzień przebiegł, był bardzo, bardzo daleko za wszystkimi. Drugi dzień też był wiele, wiele kilometrów za ostatnim zawodnikiem, ale z każdym następnym dniem przybliżał się do nich. Mimo że biegł wolniej, to przybliżał się i tak ostatniego wieczoru, ostatniej nocy wyprzedził wszystkich. Wyprzedził tych, którzy byli ostatni, tych, którzy byli w środku i czoło stawki wyprzedził. Wyprzedził ich aż o 5 godzin i utrzymał to prowadzenie aż do końca biegu. I zwyciężył, ten człowiek zwyciężył. I mało tego, on pobił rekord tego ultramaratonu o całe 5 godzin. Całe 5 godzin pobił rekord ultramaratonu, był lepszy od zawodowych biegaczy. I to poszerzyło wszystkich perspektywę, zmieniło perspektywę wszystkich ludzi, którzy biegli w tym biegu. Zmieniło też perspektywę Cliffa Younga, zaczął na siebie patrzeć w inny sposób. Ale jak tego dokonał? Jak tego ten stary człowiek dokonał? Ten człowiek w sile wieku. Jak tego dokonał ten człowiek w sile wieku?
To bardzo źle brzmi.
Tak, człowiek w sile wieku. Jak dokonał tego człowiek w sile wieku? W podwójnej sile wieku. <laughs> Tak. Jak dokonał tego człowiek w podwójnej sile wieku? Otóż medycyna mówiła, że po 18 godzinach biegu potrzebne jest takie 6 godzin na zregenerowanie się, czyli na sen. I ci biegacze biegali w takim systemie 18 godzin biegu i właśnie 6 godzin sobie odpoczywali. Cliff Young o tym nie wiedział, nie znał się na medycynie, nigdy nie biegał zawodowo. On jedyne, na czym się znał, to pasanie owiec. Miał 2000 owiec na obszarze swojego gospodarstwa 8 kilometrów. Jak chciał je wszystkie zagonić do kupy, to zajmowało mu to 3 dni. 3 dni biegał po 24 godziny po polach w kaloszach i zaganiał te owce. I kiedy usłyszał o ultramaratonie, stwierdził: biegałem 3 dni, tam biegałem 5 dni, dam radę te 2 dni więcej. I wyobraźcie sobie, on biegł te 5 dni cały czas po 24 godziny na dobę. Dzięki temu, mimo że biegł wolniej, to wyprzedził tych ludzi. Dodatkowo ten jego taki bieg, ten taki człapowaty bieg, jakby miał się wywalić, okazało się, że jest bardzo ergonomiczny, mimo że nie wygląda na jakąś dobrą technikę, był bardzo ergonomiczny, zużywał mniej energii i przez to był optymalny, bardziej optymalny na taką trasę i dzięki temu też Cliff mógł dłużej biec. I biegacze, którzy w następnych latach wygrywali te ultramaratony, korzystali właśnie z techniki Cliffa i też biegali po 24 godziny. Także ten człowiek zmienił perspektywę patrzenia biegaczy na te występy. Ale okej, teraz już przejdziemy do historii biblijnej, człowieka, który też zmienił swoją perspektywę i który zmienił perspektywę innych osób. Ta historia jest zapisana w Ewangelii Łukasza w rozdziale 19, od wersetu 1 do 10. Pozwolę sobie to teraz przeczytać.
To jest o Jezusie. Potem wszedł do Jerycha i przechodził przez miasto. W tym czasie pewien bogaty człowiek imieniem Zacheusz, przełożony celników, próbował zobaczyć Jezusa. Chciał on się dowiedzieć, kim Jezus jest, lecz nie mógł, gdyż był niskiego wzrostu i tłum mu go zasłaniał. Pobiegł więc naprzód i aby ujrzeć Jezusa, wspiął się na sykomorę rosnącą przy drodze, którą Pan miał przechodzić. Gdy Jezus przyszedł na to miejsce, spojrzał w górę i powiedział: Zacheuszu, zejdź prędko, gdyż dziś muszę zatrzymać się w twoim domu. Zacheusz zszedł więc czym prędzej i z radością przyjął go u siebie. Zajście to wywołało powszechne niezadowolenie. Poszedł w gościnę do grzesznika szemrano. Zacheusz natomiast podniósł się i oświadczył wobec Jezusa: Panie, oto połowę mojego majątku przeznaczam dla ubogich. A jeśli na kimś coś wymusiłem, oddaję poczwórnie. Jezus zaś odpowiedział: Dziś zbawienie stało się udziałem tego domu, ponieważ i ten człowiek jest synem Abrahama. Syn człowieczy przyszedł bowiem odszukać i ocalić to, co zaginęło. Tak, Zacheusz. Czytam tutaj o Zacheuszu, że był osobą bogatą. Nie do końca wiem, co to mogło znaczyć w starożytnym Izraelu, że był osobą bogatą. Potrafię sobie tak wyobrazić trochę, przekładając na nasze warunki, że miał jakąś wielką willę za miastem, miał tam garaż, miał w niej zaparkowanego czerwonego wielbłąda ze znaczkiem Ferrari. I wiecie, sąsiedzi przychodzili i pytali się, ile on wyciąga. Mówił, o 40 km na prostej. I wszyscy, wow, ale bestia! Był osobą bardzo wpływową. Pracował z Rzymianami, współpracował z Rzymianami, którzy w tamtym czasie zajęli Izrael i dogadywał się z nimi. Oni się z nim liczyli, tak? Zbierał dla nich podatki, zarządzał zbieraniem podatków. Był osobą, która miała władzę. Miał swoich podwładnych, którzy musieli wykonywać jego polecenia, których mógł zwolnić, kiedy byli mu nieposłuszni. I miał też wpływ na zwykłych ludzi, na kupców. Zajmował się właśnie cłem, mógł im tam dowalić duże kary, mógł na nich coś wymusić i prawdopodobnie to robił. I ten człowiek, człowiek sukcesu, który osiągnął w tamtych czasach wielką fortunę, wielką władzę, wielkie wpływy, ten człowiek miał jakiś niedobór czegoś, czegoś mu w życiu brakowało. Nie wiedział, czego mu w życiu brakuje. Czuł po prostu taką pustkę, której nie mógł niczym zaspokoić. Wyobrażam sobie, że przed tym wielbłądem czerwonym miał czarnego wielbłąda ze znaczkiem Mercedesa, którego rozbił gdzieś na drzewie i myślał, że jak kupi sobie nowego, to wypełni tą pustkę, ale tak się nie stało. Żaden wielbłąd mu nie zaspokoił tej pustki, żadne importowane wina nic nie mogą zaspokoić tej pustki. On od małego, jak każdy Izraelita, był wychowywany, był uczony przykazań, był uczony przykazań mojżeszowych, był uczony całego prawa, chodził do synagogi, słuchał tego, co mówił rabin, ale to wszystko było dla niego martwe, nie dotykało jego serca i też nie wypełniało tej pustki. Ten człowiek czegoś bardzo potrzebował, ale nie wiedział czego.
I pewnego dnia usłyszał o tym, że do miasta zbliża się pewien nauczyciel, Jezus. No i wiecie, stwierdził, że może to jest to. Słyszał, że on zmienia serca ludzi, że on daje coś, czego nikt inny nie daje. Usłyszał i stwierdził, że pójdę na to spotkanie, spotkam się z Jezusem, może coś się w moim życiu zmieni. I jak pomyślał, tak zrobił. Ale musiał zostać trochę dłużej w pracy. Później zjadł obiad, żona zrobiła szarlotkę z lodami, zjadł szarlotkę, spojrzał przez okno na zegar słoneczny i patrzy, jestem spóźniony. Skoczył na swojego wielbłąda, dojechał do miasta, wysiadł, podchodzi do ulicy, którą miał przechodzić Jezus, patrzy, a tam jest wielki tłum. Nie ma szans na to, żeby się przycisnąć. Też ludzie nie chcieli go przepuścić, bo był kolaborantem, współpracował z Rzymianami, a kolaborantów raczej się nie lubi. Próbował stanąć na palcach, ale to też mu niewiele dało, bo był niższy od wszystkich. I mógł zrezygnować, pomyślał nawet, żeby zrezygnować. Ale to pragnienie nie dawało mu spokoju. Spojrzał i zobaczył drzewo, zobaczył sykomorę. I sykomora to jest taki duży figowiec, taki rozłożysty. I wpadł mu do głowy bardzo, bardzo głupi pomysł. Wejdę na sam szczyt tego drzewa i zobaczę tego Jezusa. Usłyszę słowa, które On będzie mówił do ludzi i może to zmieni moje życie. Ale wiecie, jak to jest. Wpadnie jeden głupi pomysł, a wtedy nasz racjonalny umysł podpowiada nam, co się stanie, jeśli to zrobimy. Pomyślał, że wyjdzie na głupca, że wyjdzie na błazna. Spojrzał po tłumie i wśród tych ludzi zobaczył swoich znajomych. Zobaczył tam Rzymianina, z którym w ostatni weekend jadł obiad w ekskluzywnej restauracji, pili greckie wino, jedli baraninę, rozmawiali o polityce, sporcie, filozofii. Takie, wiecie, bardzo kulturalne spotkanie. W tym tłumie też zobaczył swoich podwładnych, których ostatnio tak bez większego powodu mocno ochrzanił i nie dał im podwyżki, mimo że na to zasługiwali. Wiedział, że straci u nich autorytet, jeśli wejdzie na to drzewo. Wyobraźmy sobie, no Adrian akurat poszedł, ale myślę, że mogę wykorzystać go. Adrian jest człowiekiem, który prowadzi poważny biznes, ma swoich pracowników i zajmuje się księgowością i klienci też przychodzą do niego jako do poważnej osoby. I wyobraźcie sobie, że ci klienci idą sobie Wyspą Młyńską i nagle z drzewa słyszą dzień dobry. Tak obracają się w prawo, obracają się w lewo i nikogo nie widzą. Patrzą do góry, a tam siedzi ich księgowy Adrian i mówi dzień dobry państwu. Nie wiem, wydaje mi się, że chcieliby zmienić księgowego, ale... Znaczy ja bym nie zmienił, Adrian jest najlepszy, ale jakbym był na miejscu, to bym zmienił. No. I tak samo mogło się stać z Zacheuszem. Zobaczył też swoją żonę i zobaczył kogoś, kogo nie do końca lubił, swoją teściową, która stała z żoną. I pomyślał, tak, jeśli teściowa mnie zobaczy, to cała rodzina już będzie wiedziała, że ześwirowałem i że się do niczego nie nadaje, tak.
Ale to pragnienie zmian było większe. Podszedł do tego drzewa i zaczął się, tak powoli wiecie, zaczął się powoli wspinać. Wspinał się w dzieciństwie i wiedział, że teraz też sobie poradzi. I poradził sobie. Myślę, że nie od razu Jezus przechodził tamtą drogą, że musiał kilka minut tam posiedzieć na widoku. Ludzie na niego patrzyli, sąsiedzi patrzyli na niego, pewnie powtarzali coś, że od tych pieniędzy ześwirował, że jak jest człowiek zbyt bogaty, to mu odbija. I tak wcale nie było. Ale kiedy przyszedł Jezus, to stało się coś niesamowitego. Zacheusz liczył na to, że usłyszy słowa, które są skierowane do tłumu i coś z tych słów wyłapie. Ale Jezus zwrócił się do niego bezpośrednio. Stanął w miejscu, w którym stało to drzewo i powiedział do Zacheusza: Zacheuszu, zejdź prędko, gdyż dziś muszę zatrzymać się w twoim domu. Zwrócił się bezpośrednio do niego. I wiecie, ten cały tłum, który prawdopodobnie go wyśmiewał, który się z niego nabijał, który myślał, że przed którym Zacheusz myślał, że robi błazna, zobaczył, że Jezus zatrzymał się przy tym człowieku. Ten wielki nauczyciel zatrzymał się przy człowieku, którego wszyscy uważali za takiego niespełna rozumu. Zatrzymał się przy nim i zwrócił się bezpośrednio do niego. Już wiedzieli, że to nie jest człowiek, który ześwirował, ale nadal uważali go za złodzieja, za kogoś, za grzesznika. Jezus tego nie zrobił. Jezus zatrzymał się u niego na obiedzie. Zjedli obiad. Jezus zwiastował mu Ewangelię, mówił mu o miłości Bożej, o tym, co Zacheusz musi zmienić w swoim życiu, aby zostać zbawiony. I Zacheusz przyjął to do swojego serca. I czytamy, co Zacheusz wyznał. Zacheusz natomiast podniósł się i oświadczył wobec Jezusa: Panie, oto połowę mojego majątku przeznaczam dla ubogich. A jeśli na kimś coś wymusiłem, oddaję poczwórnie. On powiedział, że chce zmienić swoje życie, że jeśli na kimś coś wymuszał, jeśli robi coś złego, to już nie chce tego, chce zaprzestać to robić i że już nie chce być złym człowiekiem. On się naprawdę nawrócił. Jezus widział to prawdziwe nawrócenie u Zacheusza. I odpowiedział mu Jezus: Dziś zbawienie stało się udziałem tego domu, ponieważ i ten człowiek jest synem Abrahama. Wiecie, Zacheusz mógł się czuć taki odrzucony, wykluczony ze społeczności przez to, że współpracował z kolaborantami, z Rzymianami, że był kolaborantem. Ale Jezus nie traktował go jako kolaboranta, jako kogoś gorszej kategorii. Powiedział, że ma dziedzictwo jako syn Abrahama i powiedział mu, że jest zbawiony. I w tym momencie ta pustka, którą Zacheusz miał w sercu, została wypełniona. Zaszła wielka zmiana i perspektywa tego, że wejście na drzewo stała się czymś normalnym. To ten pierwszy krok, który wykonał, zmienił całą perspektywę patrzenia na niego. I myślę, że ci ludzie później też zobaczyli zmianę i ich perspektywa też się zmieniła. Że zobaczyli, że Bóg nawraca także grzeszników, ludzi, którzy są złodziejami, którzy wymuszają, tak, którzy współpracują z wrogiem. Że Bóg przychodzi też do takich osób. I chciałbym wam jeszcze opowiedzieć taką historię, kiedy to ja musiałem zmienić swoją perspektywę, żeby przybliżyć się do Boga.
Od dłuższego czasu, od wielu lat działam w takiej organizacji młodzieżowej, w sumie od 14 roku życia. Działam w takiej organizacji młodzieżowej Generacja Plus. Ta organizacja organizuje <laughs> różne misje na terenie całej Polski. Co roku jest kilkanaście, kilkadziesiąt misji, takich tygodniowych, podczas których młodzi ludzie, tacy jak ja lub młodsi nawet, organizują eventy, organizują kluby dla dzieci, kluby młodzieżowe, podczas których łapiemy relacje z ludźmi i zwiastujemy Ewangelię. I działałem tam jako taki, wiecie, taki szeregowy członek, jako wolontariusz. Ale gdzieś w wieku 18 lat zapragnąłem czegoś więcej, pojawiła mi się taka głupia myśl, jak myśl tego Zacheusza, że może ja mogę zrobić coś więcej, mogę prowadzić taką misję. Ale wiedziałem, że się kompletnie do tego nie nadaję. Byłem wtedy mocno zakompleksiony. To niedługo wcześniej, przed tymi moimi myślami, dzwonił do mnie nasz pastor Michał i powiedział: Maciej, możesz powiedzieć ogłoszenia w kościele? Mówię, no dobra, powiem ogłoszenia. Wszystko elegancko wykułem na pamięć. Wtedy jeszcze scenę mieliśmy postawioną na tej ścianie. Mieliśmy dwa nabożeństwa i stanąłem, miałem powiedzieć te ogłoszenia i nagle jakby mi odjęło mowę. Zacząłem się jąkać. Jeśli ktoś oglądał film Jak zostać królem, to pierwsze wystąpienie to byłem totalnie ja. Mam nadzieję, że tego już nie pamiętacie, ale stałem tam, zacząłem się jąkać. Nie mogłem dojść, nie mogłem powiedzieć tych ogłoszeń. Jakoś tam, wiecie, przebrnąłem przez to, ale później było jeszcze drugie nabożeństwo i na drugim nabożeństwie było to całkowicie to samo. Czułem się najgorszy z tych wszystkich wolontariuszy, z tych wszystkich misjonarzy, czułem się najgorszym ewangelistą, czułem się najgorszym w robieniu wszystkiego. I wiecie, ta myśl była tak całkowicie abstrakcyjna, żebym ja miał prowadzić, tak? Ja, najgorszy, najbardziej beznadziejny ze wszystkich, mogę prowadzić misję. Ale wtedy Bóg zadziałał, myślę, że Bóg zadziałał, bo zadzwonił do mnie mój przyjaciel, który zajmuje się właśnie powoływaniem liderów i rozdzielaniem misji do nich. I mówi: słuchaj Maciej, chcielibyśmy, żebyś poprowadził jedną z misji. Ja mówię takie: słuchaj Szymon, ja się do tego nie nadaję, ja sam na pewno nie poradzę sobie z organizacją takiej misji. On mówił: okej, wrócimy jeszcze do tematu. Myślałem, że mam gościa z głowy. Chociaż zostawiłem taką malutką furteczkę, wiecie, tak w sercu zostawiłem taką malutką furteczkę, bo powiedziałem, sam nie dam rady, nie? I nie wiem, tak wierzyłem, że Bóg to wykorzysta, jeśli będzie chciał, nie? Jeśli to jest wola Boża. I 2 dni później szedłem akurat na młodzieżówkę tutaj ulicą Dworcową i stałem na światłach i pamiętam jak dziś, jak dzwoni do mnie ten mój przyjaciel Szymon i mówi: słuchaj Maciej, jest taki Mateusz, poprowadzicie razem tę misję. I mówię: okej. I jak się zgodziłem, to nie wiem, chciałem powiedzieć, że wszystko było pięknie, ładnie i kolorowo, ale tak wcale nie było. Było tylko gorzej. Spotkaliśmy się z tym pastorem, u którego mieliśmy prowadzić tę misję i zaczęliśmy z nim rozmowę.
On zaczął mówić, Kościół fajnie się u nas rozwija, wszystko rośnie, tylko młodzieży praktycznie żadnej nie mamy w kościele. No i pojawiacie się tutaj wy, robicie, jak on to powiedział, trochę dymu na ulicach, ściągacie młodzież i robimy młodzieżówki. Ja wiedziałem, nauczony doświadczeniami z innych generacji, że zwykle pracą wielu ludzi, wiele osób wkłada wielką pracę, a nawracają się pojedyncze osoby i że to może tak wcale nie zadziałać. Ale mówimy, tak, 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 jesteśmy profesjonalistami, wcale nie robimy tego pierwszy raz. <laughs> Tak. A chwilę później dowiedzieliśmy się, że ktoś z tego kościoła sprzedał dom i dziesięcina została przeznaczona na to, żeby zrobić ten tydzień, w tym tygodniu, gdzie była generacja, koncerty muzyków chrześcijańskich, jakichś raperów chrześcijańskich, jakieś ultra zajęcia dla <laughs> dzieci i że mamy to jakoś koordynować. To było dla nas takie, wiecie, że są wkładane w to potężne pieniądze, my się kompletnie na tym nie znamy i Boże działaj. Ale tydzień przed misją to już w ogóle była taka tragedia, to była taka jazda bez trzymanki, bo przed wakacjami dzwoniłem, pisałem do przyjaciół, do kolegów, do nawet osób, których średnio znałem. Prosiłem, żeby przyjechali do mnie na misję. A tydzień przed misją było 5 osób zarejestrowanych, z czego ja z tym moim kolegą, którzy byliśmy liderami, byliśmy dwoma z tych osób, tak? Czyli zarejestrowanych było 3 osoby. 3 osoby, chyba 5 koncertów chrześcijańskich, jakieś zajęcia z dziećmi, plus nie wiem co tam, nie pamiętam już do końca co tam było, ale wiele się działo. Ale wiedzieliśmy jedno, że Bóg nas nie upokorzy, że tak jak Zacheusz, tak, wydawało się, że robi z siebie błazna, ale tak naprawdę Bóg pokazał, zatrzymał się przy nim i pokazał, że dla niego to nie jest głupie, to co on zrobił, że on wyszedł naprzeciw Jezusa i zmieniło się jego życie. I wiecie co? W tym ostatnim tygodniu przed misją znaleźliśmy jeszcze 5 osób, które pojechały z nami. Było nas razem 10. Może mało jak na misję generacji, na której było tyle koncertów, ale Bóg się do tego przyznał, co robiliśmy. Na zajęciach z dziećmi mieliśmy, nie wiem, około 20-30 dzieciaków. Ledwo to ogarnialiśmy. Mieliśmy rodziców, którym zwiastowaliśmy Ewangelię. Na koncerty przychodziły tłumy młodych osób. Pastor robił lokomotywę na jednym z koncertów. <laughs> To było ciekawe doświadczenie, ale pastor robił lokomotywę na jednym z koncertów. Wyszedłem do toalety, wracam, pastor robi lokomotywę. Ale przychodziły tłumy ludzi, do tłumów ludzi docieraliśmy z Ewangelią. Na klubach młodzieżowych przychodziły osoby właśnie w takim wieku 13, 16, 17 lat i też przychodziły ich 20, nawet czasami przychodziło około 30 osób. I widziałem Boże błogosławieństwo. Widziałem, że ten pierwszy krok, ten krok, który zrobiliśmy razem z moim przyjacielem, całkowicie zmienił perspektywę moją. Już nie myślałem o sobie jako o właśnie takim, nie wiem, może trochę frajerze, tak, który gdzieś tam powinien stać z tyłu, ale wiedziałem, że Bóg, jeśli tylko pozwolę mu zmieniać swoją perspektywę, że jeśli pozwolę mu zmieniać swoje życie, to użyje mnie do wielkich rzeczy.
I tak tutaj mogę stanąć z wami wszystkimi, mogę stanąć przed wami i mówić już trochę lepiej, już nie zatyka mi się tak gardło, już się tak nie jąkam. To wszystko sprawił Bóg. Ja naprawdę nie wyobrażam sobie, jakbym się cofnął 3 lata wstecz, nie wyobrażam sobie, jakbym się cofnął do wczoraj, to nie wyobrażałem sobie, że stanę tutaj i będę do was wszystkich mówił. Słuchajcie, to już jest ostatnie kazanie z tej serii. Ostatnie spotkanie z cyklu letnie, wakacyjne spotkania z Jezusem. I chcę was zachęcić do tego, abyście podjęli wyzwanie, abyście zaryzykowali i weszli na to drzewo, żebyście zrobili ten taki pierwszy krok, żebyście tak stanęli w tych kaloszach na starcie i zaryzykowali i podjęli decyzję, że chcecie czegoś więcej od Boga. Nie wiem, na jakim etapie swojego życia teraz jesteście. Może jeszcze nigdy nie powiedzieliście tak Jezusowi, nigdy nie powiedzieliście: Jezu, chcę należeć do Ciebie, chcę związać swoje życie z Tobą. Może tak jak ja, wiedzieliście, że są dla was przygotowane piękne rzeczy, że chcecie wejść w nowe miejsce służby, ale czujecie, że to totalnie nie jest dla was, że jesteście po prostu beznadziejni i nie nadajecie się. Może po prostu czujesz się w jakiejś sferze swojego życia, jakbyś chodził w kaloszach wśród biegaczy. Ja chcę się z wami teraz o to pomodlić, abyśmy się więcej tak nie czuli, abyśmy potrafili wejść w miejsca, w które Bóg nas posyła, abyśmy potrafili zmienić swoją perspektywę, żebyśmy wszyscy razem poznawali coraz bardziej Boga. Także zachęcam do tego, żebyście powstali i się krótko pomodlimy. Panie Boże, tak dziękuję Ci za to, że Ty dajesz nam takie wspaniałe przykłady w Biblii. Tego, że Ty zmieniasz życie każdego grzesznika. I że, Panie, Ty jesteś Bogiem, który nigdy nas nie upokorzy i który nie dopuści do tego, abyśmy czuli się jak błazny, Boże. Ty jesteś Bogiem, który podnosi tych, którzy są zranieni, którzy upadli. Panie, tak proszę Cię o to, abyśmy stali z odwagą w miejscach, do których nas powołałeś, abyśmy potrafili zaryzykować, abyśmy wygrali, Panie, z presją, którą wywieramy sami na siebie, z presją, którą wywierają na nas inni. Żebyśmy, Panie, potrafili z tym zwyciężyć, zrobić ten pierwszy krok do Ciebie. A Ty, Panie, zaopiekujesz się tym. Tak, Boże, błogosławię wszystkich na tej sali i dziękuję Ci, Panie, za to, że Ty zmieniasz nasze życie. Błogosław nas wszystkich. Amen.
Amen.